Witam pięknie. Rozmówki polsko-piłkarskie, cykl na tapecie, pierwsza liga. Po Ekstraklasie y, zacząłem nagrywać cykl o pierwszej lidze. Były dwa już kluby, Termalica Bruk-Bet Nieciecza, mistrz jesieni i Ł K S Łódź. Trzecim zespołem po rundzie jesiennej jest GórnikŁęczna, czyli Beniaminek z Lubelszczyzny, zespół Kamila Kieresia. No i zacznę tak oceniać. Formuła będzie taka sama, będę dawał wyróżnienia, będę dawał swoje rekomendacje i może na koniec kilka słów odnośnie gwiazdek i tak jak powiedziałem mojej oceny. No to dobrze, to zaczynajmy. GórnikŁęczna, Beniaminek z Lubelszczyzny, bardzo ciekawy zespół. Ja tak obserwowałem ich już w tamtym sezonie drugiej ligi. Pod wodzą Kamila Kieresia wydawało mi się, że ten zespół będzie ewoluował, że to będzie zespół, który w pewnym momencie być może zaatakuje bramy pierwszej ligi. Wydawało mi się, że to nie będzie w poprzednim sezonie, bo Górnicy nie grali równo i w pewnym momencie wydawało się, że to Katowiczanie, że G K S Katowice, być może Stal Rzeszów, no Widzew Łódź przede wszystkim będą pewniejszą drużyną. Okazało się, że Górnicy bez problemów awansowali do tej pierwszej ligi i wykręcili fajny wynik i wydaje się, że to jest taki zespół, taka solidność, bez wielkich gwiazd, jest kilku młodych, ciekawych piłkarzy. No i właśnie, kogo widziałbym w Ekstraklasie z Górników? Jest ciekawy piłkarz SiergijKrykun, rocznik dziewięć sześć w tym sezonie, tak jak tutaj widać, piętnaście meczów, trzy gole, jedna asysta, jedna czerwona bramka. Chłopak z Ukrainy, ale gdzieś tam wychowywał się piłkarsko w Białej Podlasce, Podlasie Biała Podlaska, była Garbarnia Kraków dwa sezony. W sezonie dziewiętnaście dwadzieścia bardzo fajne występy w Resovii. No i od jesieni, czyli od tego sezonu w Górniku Łęczna, taki szybki skrzydłowy, bardzo fajnie schodzący do środka, sto siedemdziesiąt pięć centymetrów, bardzo szybki. Oglądałem kilka spotkań Górników w rundzie jesiennej i prezentowali się znakomicie i ten chłopak bardzo mi się podoba, ma dwadzieścia cztery lata. No tak jak powiedziałem, jest to chłopak z Ukrainy i to jest moja rekomendacja. Fajne liczby jak na pomocnika, trzy gole, asysta, do tego dołożył niestety czerwoną kartkę i prezentuje się moim zdaniem bardzo dobrze. Lubię takich zawodników, lubię szybkich zawodników, zwinnych, nie za wysokich. No i SiergijKrykun jest moim tutaj faworytem. Drugim jest Karol Stróż, KarolStruski, rocznik dwa tysiące pierwszy, który zaliczył już dwa mecze w Ekstraklasie. To były takie epizody w barwach Jagiellonii. W ogóle on jest wypożyczony z Jagiellonii Białystok. Też fajne statystyki w pierwszej lidze, czternaście meczów, jeden gol i jedna asysta. Prezentuje się też solidnie. Chłopak wychowany w Łęcznej, no bo wychowywał się w juniorach Górnika Łęczna, później była Jagiellonia przez kilka sezonów, zaliczył debiut w Ekstraklasie, no i wrócił do, do swojego domu, można rzec, Ogrywać się na poziomie pierwszej ligi, ogrywać się na zapleczu Ekstraklasy. Młody, bardzo młody chłopak, około dwudziestoletni w tym, w tym roku, skończy dwadzieścia lat i to jest też moja rekomendacja, bo będę starał się, powtarzam, tutaj rekomendować młodych, zdolnych, przede wszystkim Polaków. Pomocnik, tak jak mówię, już liznął Ekstraklasy, zobaczył, jak to jest, ogrywa się w Łęcznej i kto wie, czy z tą Łęczną nie awansuje do Ekstraklasy. No i trzecim, kogo widziałbym w Ekstraklasie, trzecim zawodnikiem jest doświadczony, niemal trzydziestoletni BartoszŚpiączka. Statystyki w Ekstraklasie pokazują, jak bardzo jest doświadczony. sto dwadzieścia sześć meczów, dwadzieścia sześć goli, bardzo dobre statystyki w pierwszej lidze, lidze, czternaście meczów, pięć goli, cztery asysty. Zawodnik ograny już na poziomie Ekstraklasy. Znakomity sezon szesnaście siedemnaście właśnie w Łęcznej, trzydzieści dwa mecze, dziesięć goli, sezon wcześniej trzydzieści pięć meczów, dziewięć goli i sezon siedemnaście osiemnaście już w Termalice trzydzieści sześć meczów, trzy gole, a debiutował w Ekstraklasie czternaście, w sezonie czternaście piętnaście w barwach Podbeskidzia Bielsko-Biała, strzelając w dwudziestu trzech meczach cztery gole. Chłopak z Wielkopolski, gdzieś wychowywał się w Dyskoboli, Grodzisk Wielkopolski, była Polonia Odnowy Tomyśl, która swego czasu awansowała nawet do drugiej ligi, czyli na trzeci szczebel, ale szybko gdzieś tam problemy finansowe zjadły zespół z Nowego Tomyśla. Był Grom Wolsztyn i później Flota Świnoujścia, Świnoujście i właśnie ze Świnoujścia, z Floty, która chyba jeszcze grała na zapleczu Ekstraklasy, wypłynął do Ekstraklasy, do Podbeskidzia, GórnikŁęczna, do Termalika. No i później był G K S Katowice sezon osiemnaście dziewiętnaście, no ale jakoś w Katowicach nie dano mu chyba szansy kolejnej, żeby strzelał więcej goli. No i wrócił do Łęcznej, bo tutaj dwa sezony już spędził w Ekstraklasie. No, no chłopak taki solidny napastnik, wydaje mi się, że wiele klubów potrzebuje takiej dziewiątki, takiego snajpera. No być może nie jest jakoś mega skuteczny, sto dwadzieścia sześć meczów, dwadzieścia sześć goli, nie jest to może jakiś wielki wynik, ale wydaje mi się, że można go ocenić pozytywnie i można go zarekomendować jako wzmocnienie czy Stali Mielec na przykład. Dość powiedzieć, że Stal Mielec dzisiaj przeczytałem, że zatrudniła Aleksandra, Aleksandra Kolewa, bułgarskiego zawodnika, byłego gracza między innymi Sandecji. No jestem załamany, załamany takimi transferami. Gościu, który w Kazachstanie w kilkunastu meczach nie strzelił żadnego gola, napastnik, jest ściągany do polskiej ekstraklasy i znowu polska ekstraklasa jest zasztracana. Ja wiem, że polscy piłkarze przechodzący z klubu polskiego do klubu polskiego kosztują o wiele więcej niż taki Kolew, którego można wziąć za darmo, ale jestem, cały czas mówię, jestem przeciwko transferom jakichś takich zawodników, którzy w ogóle nie mają statystyk, w ogóle nie prezentują się w jakiejś lidze kazachskiej w przeciętnym zespole, nie strzelają gola, a Stal Mielec, zespół ekstraklasowy, który będzie bronił się przed spadkiem, zatrudnia tego snajpera, no snajpera tak go nazwę, jeden dobry sezon w Sandecji, z którą spadł do pierwszej ligi. Jestem przeciwko i jestem zdecydowanie na nie. Tak jak mówię, kogo widziałbym w Ekstraklasie? SiergijKrykun, KarolStruski i BartoszŚpiączka. To są moje wyróżnienia takie do Ekstraklasy, można rzec. No i kolejne Teraz wyróżniam, teraz wyróżniam za jesień, za rundę jesienną Macieja Gostomskiego, siedemnaście meczów, dwanaście straconych goli i siedem meczów na zero. siedemdziesiąt pięć meczów w Ekstraklasie, bardzo doświadczonego golkipera z Kartuz, zawodnik, który w sezonie czternaście piętnaście zagrał dwadzieścia jeden meczów w Ekstraklasie i zdobył Mistrzostwo Polski z Lechem. Później był transfer do Glasgow Rangers, wiosnę piętnaście szesnaście spędził w Rangersach. Tam niestety nie pograł, była Korona Kielce, była Chojniczanka, powrót do Korony, Cracovia, norweski Haugesund. Ostatnio grał w Bytowi, czyli blisko domu, blisko Kartuz. No i od jesieni tego sezonu broni w Górniku Łęczna. Ja tak tego bramkarza, wydawało mi się, że ten bramkarz nie odpali, już trzydzieści dwa lata, wydawało mi się, że nie odpali, ale naprawdę bardzo dobrze się prezentował, był liderem tej defensywy, był liderem jako bramkarz Górnika Łęczna i bardzo dobrze go oceniam i to jest moje wyróżnienie dla bramkarza z rocznika osiemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt pięć meczów w Ekstraklasie, siedem meczów na zero w tym sezonie, dwanaście straconych goli, to jest bardzo dobry wynik, pozytywnie oceniam. Jeśli chodzi o Górników, w tym sezonie siedemnaście meczów, dziewięć zwycięstw, pięć remisów, trzy porażki, mają tyle samo punktów co Łódzki Klub Sportowy, który ma jednak jeden mecz do rozegrania mniej, dwadzieścia sześć goli, tylko dwanaście straconych, mają najmniej goli straconych razem z Termalicą Bruk-Bet Nieciecza u siebie w domu w dziesięciu spotkaniach osiem razy wygrali, dwa razy zremisowali, prezentują się znakomicie. No i to miejsce w tabeli nie jest zaskoczeniem, bo tak jak mówię, to jest bardzo dobre. Jeżeli chodzi o najlepszych strzelców w Górniku, BartoszŚpiączka, Paweł Wojciechowski po pięć. Troszeczkę Pawła Wojciechowskiego wymagam więcej. To jest dziewięćdziesiąty rocznik, doświadczony napastnik. Był w Heerenveen, był przecież był na Białorusi, zaliczył pierwsze, pierwsze mecze gdzieś tam w lidze holenderskiej, tak jak mówię, w barwach Heerenveen i to zawodnik, który rokował gdzieś na przyszłość, bo to były czasy dziewięć dziesięć sezon, a nawet osiem dziewięć jesień, zaliczył trzy mecze, jeden gol, później dziewięć dziesięć na wiosnę sześć meczów, jeden gol. Willem Tweede Tilburg dziewiętnaście meczów, dwa gole, w F K Mińsk zdobył Puchar Krajowy, zdobył z Zawiszą Bydgoszcz Puchar Krajowy, Zawisza w finale pokonała Zagłębie Lubin na Stadionie Narodowym. Później wrócił na Białoruś do Szachtiora Soligorsk. No i był Chrobry, Odra Opole, Ruch Chorzów i od kilku sezonów występuje w Górniku Łęczna. No ciekawy chłopak, chłopak z Wrocławia, gdzieś tam wychowywał się w Malczycach, później Śląsk Wrocław, Miedź Legnica, w Zielonej Górze, Promień Opalenica, był w Murcji, w Deportivo Murcia, w hiszpańskim klubie, ale to było kilkanaście lat temu. Ale tak jak mówię, no jest pięć goli, jest może i dobrze, ale od tego chłopaka oczekiwałbym troszeczkę więcej. Jest to zdolny napastnik moim zdaniem i, i wydaje mi się, że tych goli powinno być więcej. Razem z Bartoszem Śpiączką po pięć, Krykun ma trzy, Banaszak, Cierpka, Kalinkowski, Midzierski i Sasin po dwie, więc ta liczba goli Górników z Łęcznej, przejdźmy już ogólnie, bo już oceniam, ta liczba goli Górników z Łęcznej prezentuje się bardzo dobrze. No i jeżeli chodzi o zespół Kamila Kieresia, bo tutaj mamy go na zdjęciu, i o gwiazdki, Beniaminek z Łęcznej dostaje pięć gwiazdek, zasłużone pięć gwiazdek.
No bo prezentują się bardzo dobrze, a przypomnę, że Górnicy w jednej ósmej Pucharu Polski pojadą do Gdyni na mecz z Arką i ten ćwierćfinał stoi przed nimi wielkim otworem, no bo Arka Gdynia to jest zespół, który, z którym rywalizują na poziomie pierwszej ligi i wydaje się, że jest to zespół w zasięgu Górników z Łęcznej. Zresztą w lidze chyba pokonali Arkowców e, chyba u siebie, więc tutaj będzie ciekawy pojedynek. Jeden z pierwszoligowców na pewno zagra w ćwierćfinale Pucharu Polski. Tak ja już kończąc dzisiejszy odcinek o Górniku, to bardzo dobrze, pozytywnie oceniam przede wszystkim pracę Kamila Kieresia. Pracuje od dwa tysiące dziewiętnastego roku w Łęcznej, od dwudziestego trzeciego maja, czyli w maju tego roku miną, miną mu dwa lata i fajnie zarządza tym potencjałem ludzkim, jakim ma, no bo tak patrzę na, na kadrę Górników, są bardzo doświadczeni gracze. Jest Paweł Sasin, który ma dwieście siedem meczów w Ekstraklasie, jest Leandro, Brazylijczyk trzydziestosiedmioletni, osiemdziesiąt osiem meczów, jest Paweł Baranowski, czterdzieści osiem, jest ten Bartłomiej Kalinkowski, który zaliczał gdzieś występy w Ł K S-ie w poprzednim sezonie. No i doświadczony przede wszystkim Śpiączka, sto dwadzieścia sześć meczów, no i zawodnicy, co mają po kilka występów, jak Maciej Orłowski, Kamil Rozmus, KarolStruski czy Paweł Wojciechowski. Dlatego, tak jak mówię, bardzo pozytywnie oceniam Górników, daję im pięć gwiazdek, grają dalej w Pucharze Polski. No i wszystko może się zdarzyć wiosną, a i w walce o awans do Ekstraklasy na pewno byłoby fajnie. No Lubelszczyzna nie ma tego klubu, Motor Lublin awansował na szczebel centralny w tym sez-, w poprzednim sezonie do drugiej ligi, ale wydaje się, że Motor jeszcze w tym sezonie nie awansuje do pierwszej ligi, a wydaje się, że większą szansę na awans do Ekstraklasy ma Górnik Łęczna i tak jak mówię, ja bardzo pozytywnie oceniam zespół z Lubelszczyzny. No i to był trzeci zespół rozgrywek pierwszej ligi na tapecie Pierwsza Liga u mnie na kanale. Serdecznie dziękuję za suby, serdecznie dziękuję za lajki i serdecznie dziękuję, że piszecie do mnie. Jest to bardzo miłe, jest to bardzo fajne. Ja się do tego też odnoszę. I wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Hej, cześć.